Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Postaram się sprostać oczekiwaniom organizatorów. Trochę szerzej mówiąc o mojej wizji rozwoju mleczarstwa w Polsce. Brexit może być problemem i w szczególności bezumowny Brexit, fakt, że Wielka Brytania stanie się krajem pozaunijnym i trzeba będzie zastosować wynikające z W T O wszystkie bariery, może być dla sektora mleczarskiego w Europie poważnym wyzwaniem. Dla nas może jeszcze poważniejszym nawet niż dla innych krajów, bo jednak ten związek eksportu polskiego mleka i przetworów z Wielką Brytanią jest bardzo silny. Dwa dni temu rozmawiałem z komisarzem Hoganem, który był w Polsce. Uzgadniamy pewne elementy związane również z nowym kształtem Komisji Europejskiej. Nie ukrywam, że wiążę wielkie, wielkie nadzieje z tym, że Polak będzie komisarzem do spraw rolnictwa. Oficjalnie dostał taką propozycję od pani von der Leyen. Byłoby to, myślę, duże uznanie dla naszej części Europy. Patrzę na panów ministrów, naszych przyjaciół z krajów nadbałtyckich. Dzisiaj będziemy rozmawiali również na temat wspólnych naszych działań w ramach przyszłej wspólnej polityki rolnej, jak byśmy chcieli widzieć tę wspólną politykę rolną. Ona przez dziesiątki lat Unii Europejskiej podlega tak zwanym reformom, zmianom, modulacjom. Więc chcemy, żeby nasza część Europy nie była dalej traktowana jak, przepraszam za wyrażenie, słabszy, głupszy Jaś, który musi antyszambrować u bogatszych tego świata. Na pewno komisarz z naszej części Europy lepiej rozumiałby uwarunkowania, w jakich funkcjonuje rolnictwo w naszych krajach. Również ten trudny do pokonania, ale jednak obciążający nas wszystkich czas komunizmu w naszych krajach.
Dlatego życzę Januszowi Wojciechowskiemu, człowiekowi znającemu zarówno Unię Europejską, jej struktury i mechanizmy, ale również przecież doskonale znającemu polskie rolnictwo, przecież jego aktywność w Polsce była związana również z rolnictwem. Myślę, że z tych, którzy mają szansę również w sensie politycznym, my lepszego kandydata znającego Europę nie znajdziemy. Łatwo mu nie będzie, bo bardzo możliwe, że dostanie ostry atak w Parlamencie Europejskim, tak zresztą jak pewnie wszyscy komisarze. Martwię się, czy totalna opozycja, która ma swoich przedstawicieli w Parlamencie Europejskim, nie zechce swoich obsesji wojny polsko-polskiej przenieść do Parlamentu Europejskiego. Byłoby to wstydem, ale jest niestety przewidywalne. Chociaż z zadowoleniem przyjmuję to, że P S L stwierdził, że będzie popierał Janusza Wojciechowskiego. Również taka deklaracja padła ze strony polskiej lewicy ustami Leszka Millera. S L D również zadeklarowało wsparcie dla Janusza Wojciechowskiego. Więc bądźmy, bądźmy dobrej myśli. Proszę Państwa, w Europie zaczynają się również jakieś dziwne głosy kwestionujące w ogóle hodowlę bydła. Pewnie w naszym środowisku, no, to brzmi trochę jak jakaś, nie wiem, utopijna, głupia bajeczka gdzieś z innego wymiaru, ale niestety pojawia się coraz więcej polityków, również tych, którzy przebili się na, po, na poziom europejski, którzy twierdzą, że trzeba zlikwidować hodowlę bydła w całości, hodowlę, która ponoć szkodzi klimatowi, bo procesy w żwaczu u przeżuwaczy powodują gazy cieplarniane, ale najczęściej koncentrowało się to wokół bydła mięsnego. Podnoszenie argumentu zużywania ogromnej ilości biomasy roślinnej w żywieniu, wody. Ponoć to ma być zagrożenie dla klimatu i wyczerpywanie ograniczonych zasobów rolniczych. Ale pojawiły się głosy, przepraszam za wyrażenie, jeszcze głupsze. Ostatnio jedna z pań, która reprezentuje Polskę w Europarlamencie, z partii pana Biedronia, stwierdziła, że trzeba zakazać hodowli bydła mlecznego i spożywania mleka, bo jest to wbrew naturze A dojenie krów powoduje niewyobrażalne cierpienia tych sympatycznych zwierząt. Wiecie Państwo, to jest wstyd w ogóle, że z czymś takim trzeba polemizować. Polemizowanie z głupotą niepotrzebnie tę głupotę nobilituje. Ale niestety to jest polityk, który, pani polityk, tam w tej nowomowie to chyba polityczka, yy, której głos gdzieś się w Europie przebija i jeszcze jest przedstawiany jako głos Polski. Ja bardzo proszę, żebyście wy również reagowali w tej sytuacji. No, już nawet nie chcę określać poziomu głupoty tego typu stwierdzeń. Nie wiem, czym ta pani swoje dzieci wychowała. Proszę Państwa, sprawa Brexitu to jest sprawa, która wymaga skoordynowanych działalności całej Komisji Europejskiej i całego, całego, całej Unii Europejskiej. Żaden z nas sobie z tym nie poradzi, ponieważ to dotknie wszystkie kraje zajmujące się rolnictwem i eksportujące na teren Wielkiej Brytanii. Ale nawet jeżeli ktoś nie eksportuje do Wielkiej Brytanii, to nadwyżka żywności, która pozostanie, pojawi się na rynku okrojonej Unii Europejskiej, będzie rzutowała na produkcję w każdym kraju. Więc nikt nie może być spokojny, że jego Brexit nie dotyczy. Wygląda na to, że Brytyjczycy może zaczynają trochę mądrzeć, coś tam się dzieje w polityce i może ten czarny scenariusz wyjścia bezumownego nie zostanie zrealizowany. Ale musimy być przygotowani również na, na najgorsze. Zarówno rozbudowywać, to jest kosztowne, nasze służby kontrolne, weterynaryjne, również po to, żeby nasz rynek wtedy chronić w większym stopniu w zakresie produktów, które mogłyby z Wielkiej Brytanii do nas napływać. To zresztą to są konsekwencje tych relacji w ramach W T O. Również intensywnego szukania nowych rynków zbytu i może lepiej ode mnie to wiecie, tych mitycznych nowych rynków praktycznie nie ma na świecie. To jest takie trochę jak mantra powtarzanie nowe rynki, nowe rynki, nowe rynki. Gdzie te nowe rynki? Zapewne są nowe rynki, bo dwa i pół miliarda ludzi głoduje, tylko że nie mają czym zapłacić.
I niemoralnością, cynizmem bogatego świata w dwudziestym pierwszym wieku jest to, że w Europie marnuje się żywność, około trzydzieści procent żywności się marnuje, a ludzie na świecie umierają z głodu. To dotyczy Czarnej Afryki, ale również innych regionów świata. Tak na marginesie, Europa traci Afrykę, przegrywa Afrykę. Pomimo tych związków Europy Zachodniej z ich koloniami, Europa zachowuje się jak, przepraszam, stara, otłuszczona, leniwa osoba, której się nic nie chce. I Europa przegrywa Afrykę na rzecz Chin. Chiny są bohaterem w Afryce. Niedawno odbyły się wybory nowego szefa F A O na miejsce pana Da Silwy, który szuka azylu gdzieś w jakimś kraju europejskim, bo jak wróci do Brazylii, to za to, co wyczyniał, grozi mu więzienie. Głosowaliśmy na kandydatkę Europy, bardzo kompetentną, przygotowaną, kompetentną, jeszcze raz powtórzę, przedstawicielkę z Francji, która przegrała w przedbiegach praktycznie, przegrała przytłaczającą większością z wiceministrem rolnictwa Chin, który został szefem F A O. I euforia, jaka zapanowała na sali, głównie ze strony krajów afrykańskich, bo rozumiem, że jeszcze Azja głosowała na Chińczyka, ale głównie ze strony krajów afrykańskich, daje do myślenia. Tam się cieszono, radowano, że Europa przegrała. To powinno też i nas, Europejczyków, do jakiejś głębszej refleksji pobudzić. Oczekujemy od Komisji, że będzie stworzony jakiś mechanizm ochronny, mechanizm wsparcia, który w przypadku Brexitu pozwoli przynajmniej złagodzić konsekwencje zamknięcia rynku brytyjskiego, czy ograniczenia dostępu, może bardziej precyzyjnie, i spadków dochodów sektora mleczarskiego w Europie.
Brexit również musi być analizowany w strukturze innych koncesji, ustępstw wobec innych krajów, umów dwustronnych Komisji Europejskiej z innymi krajami, przede wszystkim z grupą Mercosur. Ja nie widzę refleksji w Komisji Europejskiej, żeby analizować to w sposób łączny, bo przecież to w sposób łączny będzie oddziaływało na rynek, na rynek europejski. Myślę, że to powinno być przedmiotem i naszej rozmowy na Radzie Ministrów Finlandii za kilkanaście dni, ale również na posiedzeniach, pierwszych posiedzeniach Rady Ministrów już po wznowieniu aktywności od października. Również będzie bardzo istotna rola, jeszcze raz powtórzę, nowego komisarza. Ja szanuję Phila, Phila Hogana. Myślę, że był dobrym komisarzem. Jest szansa, że pozostanie w komisji, ale w innym obszarze aktywności. Ale jego uspokajanie, a pytałem go o to również te kilka dni temu, że nie ma obawy w sprawie Mercosuru, ponieważ wszystko będzie precyzyjnie kontrolowane. Nawet się kilogram żywności nieodpowiadającej standardom nie przemknie, że kraje Ameryki Południowej, te cztery kraje, które wchodzą w ramach grupy Mercosur, będą musiały u siebie realizować standardy Unii Europejskiej. Chcę w to wierzyć, ale to trochę między bajki włożyć. Choćby to, co prezydent Bolsonaro w tej chwili wyczynia z lasem amazońskim, pokazuje, że on się standardami europejskimi jakoś szczególnie nie przejmuje. I poza jakimś takim machaniem w stosunku do niego szabelką z Europy, żadnych skutecznych jakichś działań, które by Amerykę Południową zachęciły, mówiąc bardzo delikatnie, do przestrzegania międzynarodowych standardów, nic się więcej nie dzieje. Więc program, problem Brexitu trzeba rozpatrywać też w kontekście trochę jednak szerszym. Generalnie relacji rynków rolnych Europy ze światem.
Jak rozwijać produkcję rolniczą w Polsce, żeby był na nią zbyt, bo tylko to decyduje o możliwości wzrostu. Lub jeżeli tej możliwości wzrostu nie będzie, poprzez nasycenie rynków zbytu, to trzeba zacząć analizować takie działania, które nie będą zwiększały produkcji mleka. Może i to forum, siedemnaste forum w obsadzie międzynarodowej z gośćmi z zagranicy również na ten temat powinno dyskutować, jak w przyszłości, nie tylko tam w najbliższych miesiącach, roku, bo często się taką perspektywą posługujemy, ale jak w tej przyszłości dalszej, lat najbliższych, modyfikować, kreować politykę wobec mleczarstwa w Europie. Już na koniec, yy, łatwo nie jest, ponieważ kolejny rok utrzymuje się susza. Szczęśliwie nie na terenie całej Polski, bo byśmy mieli poważne kłopoty również z cenami, z zaopatrzeniem w rynek. Są obszary Polski, gdzie suszy żadnej nie było, ale hodowcy bydła mają problem z paszą, z utrzymaniem produkcji, z również dochodami swoich gospodarstw. Dlatego rolnicy, również ci producenci bydła, będą mieli taką samą pomoc jak w zeszłym roku, według tych samych mechanizmów. Czekam na zakończenie szacowań, bo od tego będzie zależała kwota, którą rząd przeznaczy na wsparcie. Przypomnę, że w zeszłym roku to była największa kwota w Europie i największa w historii wolnej Polski po uwolnieniu się od komunizmu. Niemcy, gdzie susza była podobna, pomogli swoim rolnikom tylko nieco, kwotą nieco ponad połowę tego, co Polska. Przypomnę również, że gospodarstwa mające produkcję zwierzęcą mają specjalne możliwości dodatkowe, których nie było jeszcze dwa lata temu, nie było za naszych poprzedników, żeby w przypadku niewy, niewyliczenia strat w gospodarstwie powyżej trzydziestu procent móc skorzystać z pomocy wyłącznie do szacowania samych pól.
Bo wcześniej nie było takiej możliwości i gospodarstwa po prostu na tym traciły, bo w tych gospodarstwach, gdzie wartość produkcji zwierzęcej jest decydująca o produkcji gospodarstwa, to nawet jeżeli na polu wszystko zostało utracone, to trzydzieści procent skali gospodarstwa rzadko kiedy wychodziło. Dlatego to zmieniłem w ubiegłym roku i w tym roku również to będzie w ten sam sposób wyliczane. Wystąpiłem również do Komisji Europejskiej, koledzy z innych krajów również, więc nasze wspólne działanie przyniosło efekt. Jest zgoda Komisji Europejskiej na zastosowanie zaliczek w dużo większej kwocie niż to miało miejsce jeszcze rok temu. Te zaliczki będziemy wypłacali od połowy października zgodnie z przepisami unijnymi, ale również to, co jest dla producentów bydła ważne, Komisja wyraziła zgodę na wykorzystanie wszystkich użytków proekologicznych do produkcji pasz, bez konsekwencji dla rolników. Odpowiednie informacje zostały zamieszczone na stronie internetowej Ministerstwa Rolnictwa. Myślę, że wszyscy o tym wiedzą. Agencja Restrukturyzacji jest również poinformowana. Żadnych konsekwencji wobec rolników realizujących programy rolno-środowiskowo-klimatyczne, którzy zdecydują się na wykorzystanie biomasy na paszę, żadnych konsekwencji naliczać nie będzie. Nie jest łatwo w rolnictwie. Rok nie jest dobry, chociaż w stosunku do roku absolutnie klęskowego, jakim był dwa tysiące osiemnasty, może aż takiego negatywnego skutku na wzrost cen, na dochody w skali całego kraju, podkreślam, mieć nie będzie, chociaż na tych terenach, gdzie susza występuje kolejny rok, kolejny raz i to z wielką, z wielkim natężeniem, głównie Wielkopolska, Lubuskie, Łódzkie, część zachodniopomorskiego, kujawsko-pomorskiego, część opolskiego, również Mazowsza, enklawy są zresztą w każdym województwie. Dla tych rolników jest to rzeczywiście bardzo trudny czas i rząd ich bez pomocy nie zostawi. Także proszę Państwa, dyskutujmy o Brexicie, dyskutujmy o sektorze mleczarskim w Europie i ja jestem otwarty na wszelkie sugestie, wszelką współpracę. Jeżeli mamy jakieś pomysły, jakieś y, rozsądne propozycje, to jestem pierwszym, który będzie chciał z nich skorzystać. Witam naszych gości jeszcze bardzo raz, jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego.